No i mamy teraz takie zadanie z działaniami na potęgach. Będziemy wykorzystywali kilka własności. No to w takim układzie zacznijmy od tego, że tego typu działanie zawsze robimy w ten sposób, żeby tak doprowadzić, żeby wszędzie było albo dwa, albo jedna druga, ale patrząc na odpowiedzi, pytają nas o to, żeby podstawą było dwa. No to pierwszą rzeczą zauważam jedna szesnasta, to jedną szesnastą możemy zapisać, że to jest jedna druga do potęgi czwartej. I oczywiście jest wszystko do potęgi ósmej. Razy osiem możemy zapisać, że to jest dwa do potęgi trzeciej. Czyli zapisujemy, że to jest dwa do potęgi trzeciej i tu jeszcze jest do potęgi szesnastej. Równa się. I teraz tak, tutaj mamy potęgę potęgi, czyli wykładniki się mnoży. Czyli mamy jedna druga do potęgi cztery razy osiem, to jest trzydzieści dwa. Razy dwa i trzy razy szesnaście, znowu mamy wykładniki. Jak jest potęga potęgi, to wykładniki się mnoży. Czyli mamy trzy razy szesnaście, czyli czterdzieści osiem. I teraz jak sobie poradzić z tym? No i oczywiście korzystamy sobie ze wzoru, że jeżeli mamy tutaj jedną drugą i trzydzieści dwa, to możemy sobie wykorzystać potęgę ujemną, a wykładnik ujemny odwraca podstawę, czyli jedna druga do potęgi trzydzieści dwa to będzie to samo co dwa do potęgi minus trzydzieści dwa. Jak nie pamiętamy, oczywiście odpowiednie wzory są we wzorach maturalnych. I razy dwa do potęgi czterdziestej ósmej. No i znów mamy tu taką ciekawą historię, że mamy te same podstawy, różne wykładniki, odpowiedni wzór we wzorach maturalnych. Jak są te podstawy takie same, to wykładniki się do siebie dodaje. Czyli mamy dwa do potęgi minus trzydzieści dwa dodać czterdzieści osiem, czyli to się równa dwa do potęgi szesnastej. I to była nasza prawidłowa odpowiedź.